Siema, zaraz dowiemy się, jak odpalić jakąś funkcję za pomocą eventu w widoku, na przykład na przycisku lub na jakimś divie. Najpierw stworzymy tą funkcję. Konwencja nazewnicza jest taka, że zaczynamy nazwę od handle i później nazwa eventu, na przykład handle click. To będzie bardzo prosta funkcja, wypiszę napis w konsoli. Jak odpalić tą funkcję z widoku? Przypiszemy sobie ją do jakiegoś elementu D O M. Stworzymy sobie nowy przycisk. W czystym J S-ie do przycisku podłączylibyśmy event listener na zdarzenie click, a w Reactie, w J S X-ie wszystkie eventy są już od razu nazwane i tutaj wpisujemy onClick i nazwę funkcji, która zostanie wywołana, czyli nasze handleClick. Zdarzenie, nazwa funkcji, ciało funkcji. Odpalamy konsolę, powiększamy, klikam przycisk i mamy napis You clicked me. Brawo. To może zamiast bezsensownego napisu wypiszmy wartość zmiennej appState. Czyszczę konsolę, naciskam przycisk eventem i wartość zmiennej wyświetlona prawidłowo. To teraz zrobimy, żeby ta funkcja zmieniła wartość tej zmiennej appState. Najpierw trzeba ją zmienić na let. Najpierw wypiszemy wartość początkową tej zmiennej, następnie przypiszemy do niej nową wartość, czyli quiz, a następnie wypiszemy nową wartość po zmianie. Odświeżam stronę, klikam w przycisk i co tu się stało? Na początku mamy score i potem mamy quiz. Pamiętamy jednak z poprzedniego odcinka, że wartość zmiennej appState używana jest do warunkowego renderowania komponentów. Niestety pomimo tego, że przyciskiem zmieniliśmy wartość tej zmiennej, komponenty nie zostały wyrenderowane na nowo. Naprawimy to w następnym odcinku, wprowadzając stan.